Adam Bysiek, to nie będzie ani dzień dobry, to tym bardziej nie będzie dobry wieczór. Nie będzie, ponieważ dosłownie kilka chwil temu otrzymałem nagranie, na którym widać rzeczywistą postawę nie posłów, a jednej posłanki, posłanki opozycji do ludzi, którzy regularnie w sposób skoordynowany i systematyczny dewastują porządek prawny w Polsce. Wbrew pozorom, między innymi tak, mowa o PiS, ale oprócz tego w głównej mierze mowa o ziobrystach. Czy posłanka opozycji, która często i ochoczo mówi o tym, jak wulgarne i ohydne jest deptanie porządku prawnego w Polsce, jest w stanie uściskiwać się, wymieniać pocałunki serdeczności z ziobrystami? Serio? Tymi samymi, którzy deptają konstytucję, tymi samymi, którzy szykanują niezależnych sędziów, na sali plenarnej jedno, a w życiu drugie? Naprawdę?